Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie Bitcoina. W dniu dzisiejszym, jak zawsze, przeanalizujemy sobie tutaj ruchy BTC, zobaczymy, co się wydarzyło w ostatnich dniach, zobaczymy, czy to, co sobie zaplanowaliśmy, wypaliło. Rzucimy też okiem na akumulację wielorybów, zobaczymy też dane on-chain, jak wygląda obecnie akumulacja. Jednak zanim do tego przejdziemy, chciałem Was zaprosić do obejrzenia wideo, które nagrałem wspólnie z moim kolegą Rafałem, który ma tutaj swój kanał na YouTubie Krypto Blogger. Tak, to jest to wideo Bitcoin co dalej. Jeżeli macie ochotę dowiedzieć się, jakie były moje początki tutaj w tej przestrzeni kryptowalut, jak ja zaczynałem, jakie napotkały mnie przeszkody już na samym początku. Porozmawialiśmy też trochę o Bitcoinie, porozmawialiśmy o altach. No, wideo ma prawie godzinę, także było poruszone dość dużo tematów odnośnie tutaj kryptowalut. Także jeżeli macie ochotę, zachęcam Was do obejrzenia tego filmiku. Macie tam timestampsy, także możecie sobie wybrać to, co Was interesuje, tak? Nie musicie w ślepo oglądać całej godziny. Zrzućcie też okiem na kanał Rafała, jest tutaj kilka, a powiedziałbym sporo wartościowych materiałów, nie tylko ze świata kryptowalut, jest o inwestycjach w srebro, o inwestycjach w złoto, o kantorach. Także rzućcie też okiem na jego kanał, gdyż wydaje mi się, że jest on wartościowy. Krypto Blogger, link do wideo zostawię w sumie tutaj w pierwszym komentarzu poniżej. Także jeżeli macie ochotę, rzućcie okiem, będzie mi bardzo miło. Dobra, przejdźmy do obecnej sytuacji na Bitcoinie. Jak widzicie, jesteśmy na 4-godzinnym interwale i w ostatnim filmiku spodziewaliśmy się tutaj tej korekty ABC, tak? Na dobrą sprawę ta korekta się tutaj rozegrała. Zobaczyliśmy szczyt fali B po raz kolejny tutaj na tym poziomie 30 600. Doszło do odrzucenia i zobaczyliśmy tutaj ten dołek tej fali C. Tak? Co ja mogę tutaj Wam powiedzieć? Spodziewałem się głębszego nurkowania, tak? Nie wiem, czy pamiętacie, tutaj akurat z tej perspektywy 4-godzinowej rysowałem coś takiego. Z tym, że podkreślałem, że niekoniecznie spodziewam się zejścia tutaj, retestu tego poziomu 1618, 27 800, tak? Na pewno spodziewałem się troszkę głębszej korekty, troszkę głębszego zejścia tej fali C, o tutaj. No jednak warto podkreślić, że znaleźliśmy dno na dobrą sprawę tutaj na tym poziomie 29 300, tak? No i nałożyliśmy mały impuls. Udało nam się ostatecznie przebić nasz niebieski boks i wybić się z niego, tak? Co ciekawe, zobaczyliśmy całkiem przystępne volume.
I tak jak w ostatni poniedziałek zobaczyliśmy pompę i mówiłem Wam o tym, że mam pewne obawy, czy ta pompa będzie taka sustainable, czy ona jest w stanie się ostać, tak? Było to tutaj, kiedy no, odzyskiwaliśmy ten poziom 1272 31 286. Obecnie mam podobne obawy, tak? Jesteśmy w podobnej sytuacji, jak byliśmy w zeszły poniedziałek. No i pytanie, czy to jest początek naszego relief rally, tak? Czy to jest ten moment, kiedy zobaczymy te oczekiwane, jednak moim zdaniem krótkoterminowe wzrosty przed kolejnym spadkiem w dół, tak? Więc to jest pytanie za 100 punktów. Na obecną chwilę nie jestem Wam w stanie odpowiedzieć na to pytanie oczywiście, gdyż będzie to bardzo ciężkie. Dzień się jeszcze nie skończył. W zeszły poniedziałek też wszystko wyglądało pięknie i zielono, a później zobaczyliśmy plup, zjazd, tak? Także tutaj wstrzymałbym się z jakimiś tutaj komentarzami i stwierdzeniami, gdzie to dalej może iść. Jeżeli zobaczymy sobie jednogodzinówkę, tutaj z tej perspektywy, przepraszam, z tej perspektywy jednogodzinowej, będziecie w stanie zobaczyć, że niejako tworzy nam się tutaj wyraźna linia oporu i wyraźna linia wznoszącego wsparcia, tak? Tutaj oczywiście można to podciągnąć pod byczą flagę i w momencie wybicia patrzycie na retest tego poziomu 32 900, tak? Tego oporu, tej naszej wykropkowanej linii, do której nie byliśmy w stanie dojść tutaj, ok? Oczywiście po grubszej konsolidacji, tutaj jeszcze mieliśmy ten double M pattern, o którym rozmawialiśmy i w momencie utraty tutaj tego kluczowego wsparcia spodziewaliśmy się zjazdu, tak? W obecnej chwili nie mamy tutaj żadnych byczych, przepraszam, niedźwiedzich formacji, mamy za to byczą formację. No i tutaj z tej perspektywy tej byczej flagi spodziewamy się retestu tego poziomu 32 900. Problemem oczywiście jest po raz kolejny nasze RSI. Ok, ostatnio się ktoś śmiał, że mówię, że RSI jest przegrzany jak tłumik w Hondzie, ale niestety taka była prawda. Tak, zobaczyliśmy tutaj bardzo mocne przegrzanie na RSI. W tym momencie również widzieliśmy przegrzany RSI i już korygujemy, tak? Już jest korekta na RSI, trzeba ochłonąć, zejść do odpowiednich leveli 50-57, żeby móc kontynuować tutaj impuls, tak? Rzucimy szybciutko na 4-godzinówkę, no to to RSI wygląda troszkę lepiej. No i teraz jest pytanie, czy utracimy ten poziom, żeby później spróbować zbudować momentum i będzie to taki ruch impuls, korekta, impuls, żeby dostać się do tego poziomu 32 900, czy też pokonsolidujemy bokiem i wybijemy się prosto z tej formacji, by tutaj w tym okresie w tym okresie krótkoterminowym zrobić sobie retest tutaj tego poziomu 32 900. Ja już ostatnio Wam tutaj mówiłem, no, że oczekuję tego relief rally, tak? Po 9, 8, 9 tygodniach czerwonych świec, tego trendu spadkowego, spodziewamy się w końcu tego relief rally, tak? Tego oddechu na rynku. Także to jest coś na pewno, czego ja się spodziewam w krótkim terminie. Czy do tego dojdzie? No krótko, ciężko powiedzieć, tak? Widzimy dość sporo tutaj nieoczekiwanych ruchów jednak na Bitcoinie, gdyż no mamy breakouty w weekendy, tak? Teoretycznie wtedy, kiedy volume jest słabe, widzimy pompy, pompki, tak? Co nie jest jakoś tutaj, powiedziałbym, super spotykane. No i tym razem wygląda, że może to być podparte odpowiednim volume, tak? Tutaj przenieśliśmy się, pozwólcie mi tutaj to zamknąć, przenieśliśmy się tutaj na inny wykres i dwie rzeczy, które chciałem Wam pokazać. Pierwsza. W momencie tej ostatniej pompy, kiedy byliśmy w stanie tutaj dojść do tego poziomu 32 400, zobaczyliśmy korektę, utratę wsparcia i zjazd w dół. Co ciekawe, kiedy się cofaliśmy, bazując na tym dołku i na tym szczycie, utrzymaliśmy ten poziom golden ratio, tak? Pokonsolidowaliśmy bokiem i nałożyliśmy kolejny impuls. Tu niejako utrzymanie tego poziomu golden ratio już dawało nam małe sygnały, że może być tutaj wzrost. Ok? Golden Ratio 0,618 poziom zawsze stanowi solidne wsparcie i opór podczas tutaj użytkowania fali Elliotta. Ja miałem tutaj obawy, że w momencie wybicia z tej formacji wrócimy z powrotem do tej formacji Descending Triangle, do tej niedźwiedziej formacji trójkąta, którą tu widzicie. Zrobimy coś, co nazywa się throwbackiem i po prostu spadniemy w dół, tak? Momentum zostało utrzymane. Bitcoin był na tyle silny, że tutaj na tych dziennych świecach nigdy nie utracił tego poziomu golden ratio. Widzicie? Co oczywiście pokazuje taki strength, czyli taką siłę w obecnej chwili, tak? Co ciekawe, wasza dzienna świeca, dzisiejsza, bycza świeca, daje nam szansę, mimo ewidentnego odrzucenia tutaj na tym poziomie 0,236, 31 300, widzicie, jesteście tutaj odrzuceni na tym poziomie. Nawet w tym momencie widać, gdzie jest knot, a gdzie jest walka, żeby przebić się powyżej tego poziomu.
Wy wciąż macie potencjał, żeby zamknąć dzisiejszą świecę dzienną powyżej 20, ok? Powyżej tej 20 EMA. Co sygnalizuje uptrend moim zdaniem i potencjalny retest dziennej 50, która jest na poziomie 33 122 w obecnej chwili według Coinbase'a. Jak cofniecie się do wcześniejszego chartu, zobaczycie, że mój wykropkowany poziom oporu jest na poziomie 32 900. Także tutaj na pewno, szczególnie jeżeli zamkniemy tą dzienną świecę powyżej tej dziennej dwudziestki, czytaj 30 500, jest tutaj potencjał na upside. I jeżeli teraz postawimy sobie FIBO, ok, bazując, dobrze to sprawdzimy, bazując tutaj na tym dołku, który widzicie, i na tym szczycie, o, akurat idealnie wyszło, wy widzicie, że tutaj poziomy, które nas interesują do przebicia, to jest na pewno utrzymanie, a najlepiej przebicie i utrzymanie tego poziomu Golden Ratio 31 139, przebicie 786, które obecnie oferuje nam tutaj odrzucenie, i ponowny retest poziomu 1 FIB, czyli tego szczytu, tak? W momencie, kiedy byliśmy odrzuceni tutaj, cofaliśmy się, robiliśmy retracement do tego low, ok? Nigdy tam nie doszliśmy, co jest pozytywne. W momencie, kiedy znaleźliśmy dno, o tutaj, nakładacie retracement do tego high, ok? I w momencie, kiedy przebijecie to high, poziom 1 FIB, patrzycie na te wyższe poziomy. 33 300, 33 800, 34,5 tysiąca. Obecnie poziom 34,5 tysiąca to by był mój impulsywny, krótkoterminowy cel w momencie, kiedy uda nam się przebić ten poziom 1 FIB, tak? Oczywiście najpierw musimy zobaczyć zamknięcie powyżej Golden Ratio i nałożyć kolejne dzienne świece tutaj, żeby w ogóle doszło do retestu tej górki, tego szczytu, tak? Tego high. Jednak musicie zwrócić tutaj uwagę na tą dzienną 50 i wydaje mi się, że ona może stanowić bardzo silny opór. Oczywiście w momencie zamknięcia się powyżej poziomu One FIB i przebicia i zamknięcia się zamknięcia dziennej i otwarcia nowej dziennej świecy powyżej tego poziomu, no jesteście bullish, bym powiedział, tak? Jesteście byczo nastawieni w okresie krótkoterminowym. No i myślę, że zamknięcie się powyżej tego poziomu i otwieranie kolejnych świec tutaj doprowadzi nas do poziomu 1618, a może i docelowo do tych poziomów extension.
35 900 i 36 900, tak? Także tutaj w tym okresie krótkoterminowym wiele może się wydarzyć, jednak czekamy na to, czy ta pompa będzie podparta odpowiednim, stabilnym volume, gdyż ta pompa tutaj nie była, tak? Widzieliśmy następnego dnia po tej pompie, widzieliśmy otwarcie dziennej świecy powyżej kluczowego poziomu oporu. Jak widzicie, było tu silne volatility, tak? Świeca wygląda tak, czyli bardzo duże łyki, te knoty z góry i z dołu, co znaczy, że była tutaj spora przepychanka między bykami i niedźwiedziami. Tak, ta świeca doji nam się tu wytworzyła, która sygnalizowała zmianę trendu, no i zasraliśmy zbroję, tak? Bardzo tutaj mocny zjazd, jakby tak pomierzyć solidnie tą świeczkę, no to 7-6%. Także czekamy na kolejny dzień, dwa, zobaczyć, jak zamknie się ta świeca i gdzie potoczą się kolejne świece i czy ten breakout, ten wzrost będzie stabilny, tak? Gdyż tutaj okazał się fake-outem i z powrotem spadliśmy w dół. Chciałem przejść jeszcze do tego wykresu. Tutaj rozpatrujemy bardziej Bitcoina z perspektywy makro, czyli patrzymy tutaj bardziej na wizję długoterminową, tak? Przed chwilą rozmawialiśmy tutaj o dziennych predykcjach, o krótkoterminowych predykcjach na czterogodzinówce. Tutaj akurat wykres, który używałem tutaj w filmiku z Rafałem do analizy Bitcoina i chciałem Wam pokazać dwie rzeczy. Tygodniowa świeca. Mieliśmy 8-9 tygodniowych czerwonych świec w trendzie spadkowym. Udało nam się otworzyć nowy tydzień, zamknąć stary tydzień, przepraszam, zieloną świecą. No i obecny tygodniowa świeca też jest zielona. No i pytanie, czy teraz po tym trendzie spadkowym zobaczymy wzrost, którego się spodziewamy, tak? Relief Rally, o którym już potencjalnie rozmawiamy od kilku odcinków, czy też dojdzie tutaj do konsolidacji bokiem w tym range'u 28 800, 32 200, tak? No to odpowiedzi na to pytanie jeszcze nie znamy, będziemy śledzić, będziemy analizować. Ja bardziej obcuję za tym, że zobaczymy ten wzrost do tych poziomów, tak? Potencjalnie wszystko między 35,5 a 38 tysięcy wydaje się tu realnym celem krótko-średnioterminowym, tak? Jesteśmy tutaj na tygodniowym interwale, także na pewno patrzymy tutaj z perspektywy miesiąca, 2 miesięcy, tak? I mniej więcej na takie rozegranie rynku się tutaj nastawiamy.
że po utrzymaniu tych dołków, tak, tych fundamentów, które zbudowaliśmy sobie tutaj już latem zeszłego roku, zobaczymy impuls, tak jak to miało miejsce tu. Korekta, impuls, korekta, impuls i potencjalnie spodziewamy się korekty, tak? Mówię potencjalnie, gdyż, tak jak już wcześniej mówiłem, bardzo dużo zależy od tego, co się wydarzy tutaj po potencjalnym relief rally. Jeżeli zamkniemy się powyżej tego poziomu golden ratio, tu z perspektywy makro na tygodniowym interwale, jeżeli zamkniemy i otworzymy nowe świece tygodniowe powyżej tego poziomu 38 tysięcy, jest jak najbardziej tutaj potencjał na retest 40 tysięcy, tak? A dalej, co dalej? No dalej będziemy analizować, gdyż jesteśmy zbyt daleko w tyle, żeby dawać takie długie, bardzo, bym powiedział, wymyślne predykcje, tak? Warto zwrócić też na to, że w momencie nakładania tutaj potencjalnego impulsu mamy tą tygodniową dwudziestkę zjeżdżającą nam na głowę, która będzie podparta tą tygodniową pięćdziesiątką, tak? Także bardzo, bardzo dużo silnego oporu jest nad nami. Rozmawiałem też z znajomym, który tutaj pasjonuje się analizą i bardzo mocno siedzi w Bitcoinie. No i pierwsze, co właśnie powiedział do mnie, to to, no, że po prostu ten opór, który mamy nad głowami, jest tak silny, że on nie widzi tutaj potencjału na wzrosty, tak? Ja tutaj delikatnie się z tym nie zgodzę. Myślę, że Bitcoin po tak dużym trendzie spadkowym ma tutaj potencjał do tego, żeby zbudować to momentum na impuls pod 35 do 38 tysięcy. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ja nie mam kryształowej kuli, ja osobiście tego nie traduję, gdyż wiąże się to zbyt dużym ryzykiem. Na pewno poczekałbym na dwie kolejne dzienne świeczki minimum, czy w ogóle ten breakout będzie, tak jak powiedziałem, taki sustainable, tak, taki stabilny. Chciałem porozmawiać jeszcze z Wami o RSI. Okay. Jak widzicie, tutaj mamy, na tych poziomach było RSI podczas bessy 18 roku, tutaj było podczas bessy 15 roku, tutaj było tygodniowe RSI w momencie, kiedy zobaczyliśmy czarnego łabędzia związanego ze świrusem. Obecnie jesteśmy na bardzo podobnym poziomie. No i teraz pojawia się pytanie, czy będzie retest tych dolnych poziomów RSI na tygodniówce, tak? Myślę, że potencjalnie, jeżeli zobaczymy wzrost na RSI, o tu, to jest moment, kiedy Bitcoin Kiedy Bitcoin będzie tutaj na tych poziomach, ok? 35,5, 38 tysięcy. Przypominam, jesteśmy na tygodniowym interwale. Ok? Także to jest moim zdaniem poziom, który osiągnie nasze tygodniowe RSI, jeżeli Bitcoin dobije do 35-38 tysięcy. No i również tutaj będzie decyzyjne, co dalej się wydarzy. Czy zobaczymy odbicie i korektę w dół na RSI, przebijemy tą linię tutaj trendu, którą wyznaczyłem, tak, na RSI spadkowego, czy dojdzie do wybicia. Śmiem twierdzić, jeżeli dojdzie do wybicia, na pewno pod RSI możecie patrzeć na retesty tych szczytów, tak, gdyż będzie to niejako wybicie i tutaj potencjalnie można z tego zrobić tak samo falling wedge, czyli ten bullish reversal pattern i teoretycznie na RSI nie działa to tak samo jak na wykresach, ale teoretycznie patrzycie na retest tutaj szczytu, tak, czyli na to RSI 90. Jak zobaczycie, co się działo w 2013 roku, kiedy RSI osiągnęło ten poziom, czy tutaj w 2017 roku, gdzie osiągały troszkę, troszkę poziomy, tu jest 90, tu jest 94, tu 95, no to jest to kolejny jakby pik kolejnego cyklu, tak? Niekoniecznie spodziewam się tego w tym momencie, na pewno kiedyś to nastąpi, ale patrząc na to tygodniowe RSI, śmiem twierdzić, no, że nie jesteśmy tutaj daleko od dna, moim zdaniem, tej bessy, tego trendu, tego bear trendu, czy jakkolwiek chcecie to nazwać, tak? Jeżeli chodzi o miesięczne RSI, to był bodajże ten wykres. Jak sobie zobaczycie miesięczne RSI, to to są poziomy ponownie Bessa 15, Bessa 18, czarny łabędź związany ze świrusem, no i nasz obecny poziom. Także widzicie, że na miesięcznym RSI już jesteśmy tak nisko, jak byliśmy w momencie czarnego łabędzia, tutaj w momencie lockdownów ze świrusem i tak dalej, i tak dalej. Także jest tutaj jeszcze potencjał na zejście niżej i potencjalnie w tym upatrywałbym dno naszego bear trendu czy naszej bessy, tak? Czyli ponowny retest tego poziomu 43-44 na RSI. Będziemy to oczywiście śledzić tutaj z biegiem czasu, w kolejnych dniach, w kolejnych tygodniach. Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, to zapraszam do oglądania. Rzucimy sobie okiem jeszcze na dominację Bitcoina. Ja, tak jak Wam mówiłem wcześniej, spodziewam się tutaj powrotu dominacji do około 50%. Zróbmy z tego tygodniówkę, żeby było to ładnie widać. Obecnie przebiliśmy i dzienną 20, i dzienną 50 z bardzo dużym tutaj impulsem Z dużą siłą wzrasta dominacja Bitcoina, także myślę, że jest tutaj potencjał do tego, żeby dobić do tego celu pod 50% dominacji. Obecnie będziemy robić retest tego szczytu i w momencie przebicia i zamknięcia się powyżej tego szczytu dojdzie prawdopodobnie do kontynuacji ku górze. Czemu jest to ważne? No jest to ważne, jeżeli posiadacie alty, tak? Na pewno alty będą Wam się wykrwawiać i jeżeli nawet zobaczymy odbicie na Bitcoinie pod 35, 36, 37 tysięcy, alty też będą wzrastać, jednak nie wydaje mi się, żeby wzrastały z dużą siłą. Będą odbicia, będą oczywiście alty, które mocno odbiją, ale większość z nich raczej będzie miała takie statyczne odbicie, gdyż no, dominacja Bitcoina będzie nam wzrastać i będzie jakby spowalniała te wzrosty na altach. Jak rzucimy sobie okiem na S&P, wciąż stabilnie, Nasdaq, podobna sytuacja, tutaj troszkę czerwono, Dow Jones, podobna sytuacja, tak? Także tutaj względem ceny Bitcoina też myślę warto śledzić to, co się dzieje na rynkach tradycyjnych, gdyż w obecnej chwili są one bardzo skorelowane. Ok? DXY również stabilnie. Obecnie jesteśmy tutaj ściśnięci między tą dzienną 20 i dzienną 50. Jeżeli zobaczycie coraz to większy ten ścisk, dojdzie do czegoś, co się nazywa price compression. No i tutaj w tym momencie dojdzie do jakiegoś mocniejszego pchnięcia, tak? Oczywiście z perspektywy dniówki, także to nie jest to, że zobaczycie wystrzał od razu w dół czy do góry, to potrwa dni. Jednak no tutaj ewidentnie dochodzi do tego ścisku. Podobna sytuacja, jak na przykład ktoś używa Bollinger Band, kiedy dochodzi tutaj do takiego squeeze'u, nie? I później w momencie, kiedy widzicie squeeze, robi się takie compression i ta cena wyskakuje w górę albo w dół. Bardzo, bardzo często ciężko jest określić, w którą stronę pójdzie. Jeżeli chodzi o tygodniówkę, no to ja osobiście wciąż czekam i oczekuję tego retestu tej tygodniowej dwudziestki, tak? Wciąż mamy tą przestrzeń tutaj, wciąż ten gap między 50 a 20 nam się powiększa, także zdecydowanie czekam wciąż tutaj na ten retest tego poziomu 100 tej tygodniowej dwudziestki, tak? Także też miejcie to na uwadze. Jeżeli chodzi o Whales and Institutional Smart Money, no oni tutaj mocno grają obecnie na spadki, tak? Czy to znaczy, że nie możemy zobaczyć krótkoterminowego wzrostu i relief rally? Myślę, że nie. Myślę, że możemy to zobaczyć, mimo tego, że oni obstawiają w okresie w krótko-średnioterminowym na spadki, tak? Jeżeli chodzi o naszego ulubionego wieloryba, on akumulował, w obecnej chwili nie ma żadnych ruchów, także tylko daję Wam update'a pod tytułem nie ma żadnych ruchów, nie ma wyprzedaży, nie ma też akumulacji. Widziałem na Twitterze, akurat nie zdążyłem tego przygotować, ale według Bitcoin Archives minerzy, czyli górnicy tutaj wciąż sprzedają, tak? Także biorą profity na tym poziomie 30 tysięcy, chcą wziąć profity, żeby pokryć koszty miningu, no i zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Jeżeli zobaczycie tutaj na Bitcoin On-Chain Accumulation Trend, no to mamy bardzo mocno spowalniającą akumulację, tak? Jak widzicie, the accumulation score is very low. That is not a good news for near future. O co chodzi? Jeżeli spada Wam poziom akumulacji, jest potencjał, że tracicie momentum. Jeżeli tracicie momentum, równa się to potencjał na spadek na cenie, tak? Dlatego też tutaj jest to w taki, a nie w inny sposób określone, ok? Także brak akumulacji wiąże się z tym, że nie ma komu kupować. Jak będzie sprzedaż, nie ma komu odkupywać, więc cena zanurkuje w dół. Także myślę, że tutaj w okresie już takim 3 do 6 miesięcy jest prawdopodobne, że rozegra się to, o czym mówiłem i to, co śledzimy, że zobaczymy to relief rally, ale niestety z braku akumulacji i chętnych do kupowania, plus ludzie będą brali profity na poziomach 33, 35, 37, jeżeli tam aż tak wysoko zejdziemy, może dojść do ponownego spadku, retestu progu 30 tysięcy, no i później prawdopodobnie nowego low, tak? Ale będziemy to na bieżąco śledzić i tak jak powtarzałem, nie bierzcie tego, co ja mówię, jako poradę inwestycyjną, dzielę się z wami moimi przemyśleniami. Myślę, że jak na razie wszystko, o czym rozmawialiśmy, miało ręce i nogi. W większości przypadków się to sprawdza. Także miejmy nadzieję, że i w tym przypadku będziemy w stanie tutaj przewidzieć kolejne ruchy Bitcoina, tak? Dobra, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten krótki update'cik, średnio krótki update'cik był wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się lajkiem, zostawcie komentarz. Również zachęcam do obejrzenia filmiku, który tutaj stworzyłem wspólnie z Rafałem. Mam nadzieję, że on również będzie wartościowy. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!